Dobra. Tak więc dzisiaj próbujemy zabić rangę kałach. Czy się to uda? Nie. Czy wiem? Tak. Chodź, chodź tutaj. O Boże. No i właśnie o tym mówię. No, jeszcze nawet Watera. Próbujemy kolejny raz. O, ktoś inny, ale bardzo jeszcze lepszy jest. Chyba się po prostu, no niestety, poddam. Tak można powiedzieć. A, bo ja wody nie mam. No i już mi totemek. No trudno, no. No to są w topce graczy, to są dosłownie... To jest Gold dwa, no to tutaj trudno wbić i tak. Czy to jest dobry gracz jakiś? Niezbyt. Może uda mi się. Wątpię, ale dobra. Zaczynamy. On pewnie nawet nie wie, jak się trochę tego używa. Bo widzę, za, że za dużo elo nie ma. Będzie tak orał, ale on... O! W końcu! No i dobra. No to spróbujemy jeszcze jedną zagrać. A wam polecam wbić na serwer funmc no, kropka p l, ale to już raczej wiadomo. Tutaj macie I P. No i w ogóle bardzo fajny, dopracowany serwerek. No i co mogę powiedzieć? Wbijać, nie czekać, z bomby wjeżdżać. Dobra. No to co wam powiem? Elo.